Hej, witam was serdecznie. To tak, powiem wam, że przy tym upale, co jest teraz, oczywiście zaraz sobie wylecę na rowerze, ale jeszcze się tak trochę doszkalam oczywiście w tematach właśnie obsługi miksera. Więcej się dowiaduję po prostu, nabieram więcej wiedzy o mikserze. No i natomiast powiem wam, że przy takich upałach, jak jest teraz, to jest po prostu, no, fajnie, jak się ma taki dobry wentylator. Takie tutaj chłodzenie do komputerów, o, jest po prostu, no, niesamowicie dobre. Wczoraj sobie korzystałem właśnie. Te temperatury są bardzo piękne, przyzwoite. Dzięki tym wielkim wiatrakom, to są, zdaje się, że 140. O. Z tyłu są jedna 120, tu jedna 140 i tu następnie kolejna 140. No. Sobie wczoraj działałem trochę w <clears throat> programie DJ. Tam próbowałem z samplami, tam trochę się tam, no, uczyłem, projektowałem fajną muzę. No i po prostu chłodzenie jest wspaniałe, jeśli chodzi o tego typu upały, że generalnie klimat w pokoju jest taki bardzo przyjemny właśnie dzięki temu, że tutaj te wiatraki wyciągają. Tu jest tam 4 wiatraki 120. O. I tam z tyłu, jak już pokazywałem wcześniej, są również 123. O. O. To bardzo fajnie jest. Chłodzenie jest naprawdę perfekcyjne, bardzo dobre. Perfekcyjny to by był klimatyzator praktycznie, ale jak na chłodzenie z wiatraków to jest nawet całkiem przyzwoite. O, i tu następne 120. No, że jest po prostu bardzo, bardzo fajnie tak. Naprawdę bardzo fajnie. Że polecam właśnie, jakby ktoś chciał naprawdę tak sobie ładnie przechłodzić, to polecam właśnie, no, coś w tym rodzaju, jak ja sobie zrobiłem. A najlepiej klimatyzator, nie? Ale jeśli nie ma klimatyzatora, to właśnie takie rozwiązanie, no, jest bardzo fajne. Okazuje się, że się sprawdza, że jest naprawdę okej. No. No bo tak, gdyby nie to, to bym się po prostu tak upiekł, można powiedzieć, w tym pokoju. No ale zaraz natomiast jak skończę się uczyć, to będę sobie śmigał. Tak jak wczoraj. Na jakiś niedługi czas, żeby tak trochę po prostu się poruszać i dotlenić, nie? Nie można tak cały czas po prostu, żeby nie wiem jak fajnie było, to nie można tak po prostu cały czas być w W domu, przy komputerach, trzeba trochę się poruszać, dotlenić, co nie? No i tutaj właśnie się sporo dowiedziałem o mikserze, po prostu, kochani, już zdobyłem wiedzę, tak trochę większą mam niż miałem wcześniej. Więcej się dowiedziałem dzięki wspaniałym ludziom, bardzo inteligentnym, za to, że pokazują właśnie takie ciekawe informacje na temat miksera właśnie. Po prostu więcej zdobyłem informacji niż do tej pory miałem. Bo ja po prostu korzystałem z takich, można tak powiedzieć, z takiego praktykowania, domyślania się, że po prostu tutaj są wyjścia na komputery, że można tutaj z komputerów wrzucić, z czegokolwiek wrzucić po prostu, z komputerów albo z innych urządzeń ścieżkę dźwiękową, oczywiście można, ale jeszcze tam z tyłu są linie cincze, co nie? Oczywiście ten mikser to jest taki jeden ze starszych mikserów, co nie? Ale generalnie może być. Może być do tego, co ja potrzebuję, wystarcza spokojnie. Natomiast tu mamy mikser bardzo taki zaawansowany w porównaniu z tym mikserem, co ja mam. Jest bardziej rozbudowany. Myślałem o takim mikserze, ale chyba nie będę go potrzebował. Chyba mi wystarczy ten, co mam. No. Że naprawdę, no fajnie jest. Fajnie jest. Przyjemnie jest przy takim klimacie chłodzenia, ale tak jak już mówiłem, trzeba sobie pośmigać trochę po lesie, dotlenić się, poruszać się, co nie? No. No dobrze, no to będę się jeszcze trochę uczył i zaraz sobie śmignę. No. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie i bardzo Wam dziękuję za wszystko z Waszej strony. Ja ze swojej strony się będę cały czas starał, jak tylko będę, no, potrafił najlepiej. No i oczywiście cały czas projektuję ten dźwięk, staram się układać słowa, korzystać po prostu z możliwości sztucznej inteligencji, która mi dużo pomaga, właśnie poprawia moje błędy. No i fajnie jest, tak naprawdę będzie super. No dobra, no to heja, siema, pa.